Wodniku, ty wciąż czekasz, choć nie masz już siły. Czekanie boli, najbardziej wtedy, gdy wciąż rozbudzasz nadzieję. Nawet gdy wszystko się wypaliło, ty wciąż spoglądasz na telefon. I ta nadzieja, która cię kiedyś niosła, teraz cię rani. Jesteś wodnikiem, więc nie czekasz biernie, tylko wciąż w głowie układasz scenariusze. Słyszysz jego słowa, tworzysz przyszłość, której wciąż nie ma. I wiesz, że mogłabyś to zostawić, ale coś cię trzyma, ta jedna iskra. Karta gwiazda to symbol wiary, ale nie tej ślepej, tylko tej wiary, która rodzi się po burzy. Tej, kiedy siedzisz z pustymi rękami i pytasz, czy to ma jeszcze sens? Ale zaraz znowuż spoglądasz w niebo i nie gasisz tej jednej iskry. Tylko ta gwiazda to może wcale nie on, może to właśnie ty. Może już za długo oświetlasz mu drogę i sama zaczynasz gasnąć. Zapraszam na prywatne sesje tarota.